Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym shorcie na naszym kanale. Dzisiaj zajmiemy się box to boxem. Będziemy rozwiązywać krzyżówki przygotowane przez pana realizatora, który dzisiaj jest niestety bez głosu. Współczujemy grzechu, ale jest tam. On przygotował dla nas te dwie krzyżówki. No i będziemy je sobie rozwiązywać. Kto wygra, ten się cieszy, kto przegra, ten jest smutny. Nie wymyśliliśmy kary ani...
Możecie sami z nami rozwiązywać te krzyżówki i sprawdzić swoją wiedzę na temat futbolu i myślę, że bez dłuższego przedłużania możemy zacząć, ale najpierw musimy zadecydować, kto zacznie i wydaje mi się, że jedną słuszną rzeczą jest męska gra w papier, kamień, nożyce.
Tak, oczywiście. Tak. Przepraszam serdecznie, mówiłem pierwszy, czyli... No dobra, niech ci będzie.
Dobra, 3, 4. Może nie widzieliście tego, ale on wygrał, więc on zaczyna.
Uczciwie wygrałem, no właśnie. No to ja pierwsze, co sobie wpiszę, to dam sobie tutaj Cristiano Ronaldo.
Mówisz Liga Mistrzów i Euro.
Mhm, oj, wpisuję jakoś tak troszkę upośledzenie, ale to chyba nic. Tak, zacznę od tego.
Myślę, że mogę cię tutaj postraszyć czymś i ja sobie wybiorę Tottenham z Ligą Mistrzów i to będzie Kyle Walker.
Nie, nie strasznie.
Byli ludzie, którzy grali w Tottenhamie i coś w życiu wygrali, jak widać, i takim zawodnikiem był Kyle Walker.
Mhm. No dobrze. To ja, jak już mamy Arsenal i Tottenham, to dam Sterlinga.
Przykro mi.
O nie, dałem się na to zrobić znowu. O nie.
Dałeś się znowu zrobić na Sterlinga.
Drugi raz.
Ja się wstrzymałem tutaj. Sterling zwiedził wiele klubów w lidze angielskiej, ale akurat nie ten.
O nie, o nie.
I tutaj sobie pozwolę zabawić się w Tottenham i Ancelotti i to będzie Luka Modric.
Mhm.
No, chyba jeszcze Bale pasował nawet. Proszę.
Okej, czyli teraz muszę tutaj... O kurde, ale się, że tak powiem.
Mogę powiedzieć tylko Michałowi i naszym widzom, że zagadka ta jest dość trudna, bo niewielu piłkarzy reprezentowały te dwa kluby, które dość bardzo się nie lubią.
Tak, to prawda. Okej, czyli to pewnie wiesz. Oj, oj. No dobra, trudno.
Zubimendi Euro, Arsenal. No muszę cię zmartwić, niestety wiem.
Mhm, tak myślałem, ale już uznałem, że po prostu sobie wpiszę tam na dole, jak wiem i...
Osoby, które grają w FIFA, kojarzą tego zawodnika. Jest to jedna z ikon, czyli Sol Campbell, który reprezentował barwy Tottenhamu i był legendą Arsenalu.
Patrz, wygrał skubany. No dobra.
Myślę, że w ten sposób możemy przejść do drugiej naszej zagadeczki.
No cóż. Jest druga, nie jest przyjemniejsza. W sensie dla mnie nie jest przyjemniejsza zdecydowanie.
Myślę, że możesz zacząć po raz drugi.
Tak? A ty wygrałeś, ja ci tutaj...
A nie, ja chcę ci tu oddać ci
Dobrze.
Estevao. Dobry pik.
Messi. Messi, Messi. Messi grał z kimś jeszcze z 2000 roku? No pewnie grał.
No tak.
Manchester United, Messi, polecę sobie reprezentacją Argentyny, czyli Lisandro Martinez.
Bardzo bezpieczne, jaki trafny pik.
No ja wiem, no.
Chelsea i no to tutaj damy sobie Palmera.
No tak, Guardiola przez chwilę nim się zajmował.
Cole Palmer. Tak jest.
Manchester United czy Chelsea. Pamiętam na szczęście, z racji, że interesuję się ligą hiszpańską, to Juan Mata
Było dwóch co najmniej prostszych.
uratuje mi życie w tym momencie.
Sancho i Garnacho.
No ale postanowiłem na starszego Hiszpana.
Oj, chwila. To już bym znowu
Manchester United i LaLiga Winner. No,
za szybko bym poleciał.
dużo było takich zawodników.
Mhm.
Jeden nawet prosty. Bardzo.
Okej, dobra.
Tutaj Cristiano ratuje sytuację.
Mhm. No. Miałem zawodników z Atletico i mi się trochę nie podobało to.
Okej, czyli ty jesteś biały, więc ja... Dobrze. No, to pachnie remisem, ale dobra. Powiedzmy, że grał z Guardiolą. Grał pod wodzą Guardioli i grał z Messim. Jest to Aguero. No.
Dobra, czyli ja teraz.
Musisz jakiegoś dzieciaka znaleźć, który grał z Messim.
Czy ja się musiał w 2000. Mingueza mógł z nim grać, nie? Tylko czy on jest 2001 chyba?
Myślę, że jest już starszym zawodnikiem, ale mogę ci powiedzieć, że jeszcze istnieje coś takiego jak reprezentacja Argentyny.
Starszy jest. A właśnie, dobra. Oj, wait. Oj, teraz się troszeczkę zestresowałem, bo
<laughs> Teraz ci utrudniłem zadanie, zamiast ci ułatwić.
tak, troszeczkę tak, bo czy Alvarez nie jest chyba taki stary, nie? W sensie.
Chyba nie.
Dobra, dam bezpieczniej. Almada na pewno grał. Tak, Jezu, już się zestresowałem.
Jezu, jeszcze ja powiem ci, ja też. Ja myślałem, że nie ma takiej możliwości. LaLiga Winner i urodzony w 2000 Gavi. Tutaj pewnie młody Hiszpan wciąż. Młody Hiszpan wciąż nie chciał się wybrać, ale
Okej, czyli dla mnie teraz jest Guardiola i LaLiga Winner, no to Lewandowski.
A powiem ci, niekonwencjonalnie do tego podszedłeś.
Tak, ja tak trochę podszedłem naokoło, no.
Mhm.
No to co?
Tutaj remisik
Czyli Alex wygrał i się cieszy.
w lidze angielskiej.
Zdecydowanie, tak.
<laughs> Trochę się nie zgadza.
Wygrał i się cieszy, a ja zremisowałem i się nie cieszę, bo zostałem pokonany.
Ale jak to mówią, lepszy remis.
Tak, tak mówią.
Zawsze jest takie przysłowie, że lepszy remis mogło być gorzej.
Tak mówią. Mogło być gorzej. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję z tego miejsca. Alex, myślę, również chciałby serdecznie podziękować.
Również
Grzechowi jeszcze raz podziękuję za wspaniałe krzyżówki.
i myślę, że w nadchodzących tygodniach będzie więcej tego typu kontentu, nie tylko z piłki nożnej, ale myślę, że i taką krzyżówkę zmontujemy sobie z Formuły 1.
Tak jest. Oczywiście.
A za dzisiaj Wam już dziękujemy i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.